Robimy ranking mężczyzn w moim życiu.
No zobaczymy, czy będę na pierwszym.
Ex.
Ex.
Ale no właśnie.
Który?
<laughs> Nie, no wiecie co, no ja też nie mam zbyt wielu mężczyzn w swoim życiu, więc no nie mogę jakoś daleko chyba ten, nie wiem, no zależy który, no ale dajmy tak na ósemkę.
<laughs> Syn.
Syn, nie mamy, ale jakbyśmy mieli,
Jeszcze nie mamy. No właśnie, to jest dobre pytanie.
no to chyba musiałby być na pierwszym.
Na pierwszym?
Mhm.
Ale na pierwszym pierwszym?
No. No przykro mi, no. E, stepdad
Daddy?
Andrzej? Andrzej.
Nie, to nie chodzi o takiego dad.
No tak. Tak, to jest stepdad.
Nie. A, dobra, pomyliło mi się z Sugar Daddy.
No, że oj. Kamil. <laughs> Jesteś jakiś nienormalny.
No dobra, dobra, no.
Ojczym. E, no ojczym, no to myślę, że na czwartym. Brat. No kurczę, i to jest trudne.
Rafałek. Rafaelu.
Rafaelo. Hmm, no nie wiem, to jest, to jest za trudne, żeby tutaj między...
No co, no, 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 taki to ranking się wylosował.
Taki ranking, dobra, no trudno, no na trzeci dam. Father. O. E, mój idol. E, kto to może być? Robert Pattinson?
Ale tu chodzi o idola, a...
<laughs> Dziad...
Ale... Co? Czekaj! To ja będę na... Nie, no przeginka.
Nie no, dziadek, dziadek, kurczę, no byłam mała, jak dziadek odszedł, a drugiego to jakby nie mam z nim kontaktu, więc damy na szóstkę. E, nauczyciel, mm, zależy jaki, ale nie, no, nauczyciel na dziewiątkę, no co kim to jest. Okej, nie no to na siódemkę. Partner, no i piąteczka, jak w sam raz. <laughs> Nie no, trochę dla jaj ten ranking, nie, nie wierzcie tak tego.
Ja się nie odzywam. Nie odzywam się. Pa, pa.